Adios. Odejdź, przepadnij, łachudro parszywa, zniknij na zawsze, ty zmoro fałszywa. Popłyń ściekami za szlaką zwątpienia, niech dzień ostatni zadepcze twe truchło, a zaraz po tym hmm, mogłoby wybuchnąć. Niech woda zmyje w klozecie moc odium, żebyś nie wrócił, pozostał wśród swoich. Bo nie chcę roku w obawie o życie, klamry podstępu z upadkiem od stołu, braku energii, szczurzego rozpędu, ani obawy przed wizją banicji, konkwistadorów czy sił inkwizycji. Nie chcę powielać już błędów pokoleń w bezkresie matni przez walki o stołek. Tylko spokoju, kontaktu z naturą. Roku przyszłego, choć grób już murują. Dla mnie na pewno, bo w tej bezsilności mogłam utracić swe resztki godności, więc niech murują, nim stanę i wrzasnę. Żegnaj wyzysku, przeżyłam, nie zgasnę. Ciebie odprawiam, <laughs> za ciebie nie piję. Chciałeś mnie zniszczyć, więc popatrz, ja żyję. W tym byłeś dobry. Perfekcji znęcania, skryty w pozorach rzadkiego głaskania. <laughs> Wytrwam, zapomnę, nowego przywitam. A po szampanie hmm, spłynie Okowita.